Dzień dobry Państwu. Witam bardzo, bardzo serdecznie <clears throat> na uroczystości, na wieczorze, spotkaniu z okazji pięciolecia Muzeum. Jest mi bardzo miło wszystkich Państwa powitać, a pozwólcie, że powitam naszych tych znamienitych gości. Będę się posiłkować na razie ściągą, proszę Państwa, ponieważ emocje sięgnęły zenitu i muszę chwilę mieć, żeby dojść do siebie. Witam serdecznie Panią Radną Sejmiku Śląskiego, Panią Małgorzatę Ochęduszko-Ludwik. Witam. Jest mi miło powitać Panią, nasze władze naszego miasta z Panią Burmistrz Teresą Kosmaną. Witam Panią Burmistrz. Witam również gorąco naszą Panią Burmistrz resortową, wice pani, wice, wiceburmistrz Panią Teresę Wąsowicz. Witam Panią. Gorąco witam wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej Czeladzi, pana Janusza Gątkiewicza. Witam również radnych, których widzę na sali, pan przewodniczący Andrzej Mendel, drugi pan przewodniczący Daniel Banowski. Jest mi również miło, bo gdzieś nie mignęła pani radna e, powiatowa Anna Hetmańczyk. E, Proszę Państwa, miło mi powitać również gościa z zewnątrz, pana wiceprezydenta miasta Sosnowiec, Zbigniewa Szaleńca. Proszę Państwa, no i wszystkich, wszystkich, którzy dzisiaj Państwo dowartościowali nas i zawitali na, tych, na tym naszym bardzo skromnym jubileuszu. E, Witam bardzo gorąco księdza proboszcza Józefa Handerka z parafii Matki Bożej Bolesnej. Witam gorąco przedstawicieli stowarzyszeń, witam dyrektorów wszystkich placówek oświatowych, wszystkich instytucji, no i wszystkich, którzy Państwo dzisiaj do nas zawitali. Tak, wiem. Ja przepraszam, ale to znowu jest wina, bo Pan nie chciał jednak tutaj usiąść na samym przodzie. Jest mi bardzo miło powitać Pana Przewodniczącego Rady Miejskiej Będzina, Pana Sławomira Brodzińskiego.
Mam nadzieję, że już nikogo nie pominęłam, a jeżeli tak, to proszę i tak czuć się, że każdego z Państwa witam osobno i równie gorąco. Moi drodzy Państwo, muszę zrobić zagajenie jako dyrektor, jako szef tej instytucji na pięciolecie. Ale tak właściwie zastanawiając się nad tym, co powinnam powiedzieć, stwierdziłam, że właściwie dyrektor chyba jest ostatnią osobą, która to zagajenie powinna robić, bo cokolwiek powiem, no nie da się ukryć, że będzie samochwaleniem się. Tym bardziej, jeżeli dyrektor, który właśnie będzie mówił, na pięć lat istnienia instytucji, całe pięć lat jest dyrektorem tejże instytucji. Będę w takim razie, proszę Państwa, manewrować między obiektywizmem, a między jednak takim troszkę samochwaleniem się. Proszę Państwa, postanowiłam, że te nasze dokonania, te nasze pięć lat przedstawię Państwu w formie prezentacji, bo też i obraz zawsze bardziej przemawia do słuchaczy, aniżeli tylko słowo mówione, które po prostu po krótkim czasie nuży. A tak zawsze będzie gdzieś tam na czymś oko zawiesić i coś z tego wszystkiego zostanie. Także pozwólcie Państwo, rozpocznę od prezentacji. Pięć lat Czeladzkiego Saturna. Proszę Państwa, to nasza pełna nazwa. Muzeum Saturn w Czeladzi. W nazwie nie ma cudzysłowia. I Saturn to oczywiście nazwa, która nawiązuje do istniejącej kopalni, na której terenie znajdujemy się, kopalni Saturn. To, proszę Państwa, jest nasze logo. Muzeum rozpoczęło działalność w marcu dwa tysiące dziewiątego. Te uroczystości z takim małym poślizgiem robimy. Rozpoczęło działalność w dwa tysiące dziewiątym w marcu, ale proszę Państwa, gdybyśmy chcieli sięgnąć do początków muzeum, musimy się cofnąć do roku dwa tysiące trzeciego, kiedy to ówczesny burmistrz powołuje Czeladzką Izbę Tradycji. Czeladzka Izba Tradycji powstała przy Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Marii Nogajowej w Czeladzi. I proszę Państwa, od samego założenia była komórką, która miała być zalążkiem muzeum. Jak to zwykle, jak się wszystko rozwija, oczywiście na początku był jeden pracownik, od dwa tysiące piątego został przyjęty drugi.
I pomalutku rozszerzał tę swoją działalność. Najważniejsze w tym wszystkim, proszę Państwa, żeby się nie rozwijać i zbyt wiele nie mówić, to jest to, że muzeum w ramach biblioteki i w ramach jej przepisów prowadziło działania związane już z działalnością muzealną. Jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, działalność paramuzealną. I tak, gromadziliśmy eksponaty. Przede wszystkim chodziło o przejęcie, zabezpieczenie eksponatów, dokumentów po likwidowanych wówczas zakładach. Kolejne nasze zadanie to oczywiście organizowaliśmy wystawy. Tych wystaw nie było aż tak wiele jak teraz, ale jak dzisiaj patrzę na to, proszę Państwa, to nie ma się czego wstydzić. Zupełnie bardzo dobre projekty były również przygotowywane. Rozpoczęliśmy również kwerendy biblioteczne i archiwalne, które już wówczas za czasu Czeladzkiej Izby Tradycji rozpoczęły się takim cyklem bardzo popularnym Czeladzkie Who is Who. Prezentowanie życiorysów ważnych osób w naszym mieście. To również Czeladzka Izba przejęła w pewnym momencie koncerty organizowane wcześniej przez Wydział Polityki Społecznej Urzędu Miasta. One przeszły właśnie do Czeladzkiej Izby, a później również kontynuowane są do dnia dzisiejszego w muzeum. I proszę Państwa, co jest istotne jeszcze, że Czeladzka Izba Tradycji jest postrzegana właśnie jako takie mm, komórka przejściowa, która prowadziła zadania, które mogły być kontynuowane i dalej prowadzone w muzeum. Niejednokrotnie zetknęłam się z osobami w naszych gminach ościennych, które nie mają muzeów i które jak gdyby nasz model czeladzki pokazują jaki przykład, jako przykład, kiedy można właśnie w sposób bardzo taki płynny i bardzo zorganizowany zakładać muzeum. Proszę Państwa, jesteśmy już w październiku dwa tysiące ósmego roku. To wtedy została uchwalona uchwała, podjęta uchwała przez Radę Miejską o powołaniu Muzeum Saturn. I proszę Państwa, co jest rzeczą ważną, bo jak Państwo znacie obrady naszej Rady, rzadko kiedy udaje się uzyskać jednomyślność, a ta uchwała została podjęta jednomyślnie.
Samą działalność rozpoczęliśmy kilka miesięcy później, pierwszego marca. Ten okres był potrzebny na uzgodnienie statutu muzeum, który no, jest uzgadniany z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a poza tym do podjęcia jeszcze różnych takich spraw organizacyjnych. Jako siedzibę, proszę Państwa, otrzymaliśmy właśnie ten budynek, w którym dzisiaj Państwo gościcie. To jest budynek pochodzący z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, należący oczywiście do kopalni. Był wybudowany jako willa dyrektora kopalni. Taką zresztą rolę pełnił do drugiej wojny światowej. Po wojnie y, przez trzy lata tutaj swój dom znalazły dzieci, które wróciły z obozów po Tulicach. Później został przejęty przez kopalnię i funkcjonował w ramach kopalni. Tu Państwo macie również pokazane piękne wnętrza, <clears throat> boazerię autorstwa Teodora Jaworka. I proszę Państwa, zadania muzeum. Zaczniemy oczywiście od tych najważniejszych, czyli statutowych. No to oczywiście gromadzenie zbiorów, proszę Państwa. Te nasze zbiory podzieliliśmy na trzy rodzaje. To są historyczne, związane z historią szeroko pojętą miasta, osób, które tutaj żyły, czyli wszystkie bardzo takie ogólne oczywiście. Następne to są zbiory górnicze, związane z kopalniami, nie tylko kopalnią Saturn, ale również kopalnią Czeladź na Piaskach. Z kopalniami, ale również jakby z trudem i pracą górniczą. I trzecim naszym rodzajem zbiorów to są geologiczne. Zresztą najmniejszy zbiór, otrzymaliśmy go w darze, ale jest on zresztą stale eksponowany na naszym półpiętrze. I proszę Państwa, na dzień trzydziestego pierwszego maja mamy około dwa tysiące pozycji inwentarzowych. Ja muszę Państwu wytłumaczyć, co to jest pozycja inwentarzowa, bo to wcale nie znaczy, że mamy dwa tysiące eksponatów. Pozycja inwentarzowa to jest taki dziwny zapis, który i raz może oznaczać jeden przedmiot, jeden eksponat, ale równie dobrze może oznaczać na przykład kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt. Tak na przykład jakby Państwu zobrazować, to może być jedna fotografia zapisana, ale jeżeli będziemy mieć album z osiemdziesięcioma czy ze stoma zdjęciami, to też będzie jedna pozycja inwentarzowa. Także te dwa tysiące pozycji inwentarzowych to wcale nie są dwa tysiące eksponatów.
Oczywiście, co wynika zresztą z ustawy, ewidencjonujemy je. Każdy eksponat ma swoją kartę. A jak Państwo tutaj widzicie, eksponaty górnicze <clears throat> historyczne mają zresztą również inne kolory. Każdy z nich ma właśnie kartę, jest wpisany do księgi inwentarzowej, a oprócz tego, proszę Państwa, od początku są wprowadzane w system taki komputerowy, muzealny, nazywa się to MUSNET. Oczywiście przechowujemy je, staramy z wielką pieczołowitością i pietyzmem podchodzić do naszych eksponatów. Te niebieskie pokrowce, które Państwo widzą, to specjalne pokrowce poszyte na sztandary. Tak są właśnie przechowywane, chociaż trochę ciasno. Działalność wystawiennicza, czyli wystawy. To, co najbardziej może przyciąga naszych bywalców. Proszę Państwa, ponieważ jesteśmy muzeum w organizacji, na dzień dzisiejszy nie mamy wystawy stałej i zresztą nie moglibyśmy mieć ze względu na szczupłość naszej siedziby. Dlatego wszystkie wystawy, które pokazujemy, są wystawami oczywiście czasowymi. Średnio w ciągu roku prezentujemy od ośmiu do dziesięciu wystaw czasowych i część z nich to oczywiście wystawy autorskie, czyli nasze, ale również mamy wystawy zewnętrzne. Wśród wystaw autorskich przede wszystkim służą one również temu, aby pokazywać nasze eksponaty i na bazie tych eksponatów właśnie prezentujemy wystawy i takie organizujemy. Tu Państwu pokazuję dwa stałe cykle wystaw, które już od kilku lat ciągniemy, które ukazują się właśnie od kilku lat. Pierwszy z nich to ze starego albumu. To jest, proszę Państwa, cykl fotograficzny, czyli pokazujemy na tych wystawach Czeladzian i Starą Czeladź na archiwalnych zdjęciach. Te zdjęcia, oczywiście te najstarsze, to mamy nawet i sprzed stu lat i nie zawsze te wystawy oparte są tylko na naszych zbiorach. Bardzo często również wypożyczamy z archiwów domowych. Do tej pory były cztery edycje, zresztą ciekawe, bo i była i o strojach czeladzian, jak się ubierali, była o zwyczajach, czyli czeladzianie na co dzień i od święta, również tych znamienitych, czyli z kart czeladzkiej historii. A w ubiegłym roku mieliśmy czeladzian w różnych formacjach wojskowych i mundurach. Zresztą tytuł wystawy Ach, ten mundur.
Drugi cykl, proszę Państwa, w tym roku trzecia edycja się odbyła, to Pasje i kolekcje Zagłębiaków. To jest taka, taki cykl, który z kolei aktywizuje i wychodzimy do y, lokalnej społeczności. Pokazujemy ich pasje, ich kolekcje. Y, po wspaniałej kolekcji młynków do kawy pana Zbigniewa Niedbały, y, kufli, w tym roku prezentowaliśmy taką bardzo kobiecą y, kolekcję pani Marii Golonki dzwonków. Tak jak wspominałam, oprócz tych ekspozycji własnych, które wcale nie są, proszę Państwa, tanie, również posiłkujemy się wypożyczając ekspozycje na zewnątrz. W związku z tym współpracujemy z bardzo wieloma muzeami na terenie całej Polski. Tutaj w najbliższym sąsiedztwie to szczególnie bliską współpracę mamy z Muzeum w Sosnowcu, z Muzeum Górnośląskim, ale również to jest również Muzeum Niepodległości w Warszawie, w Łodzi i mogłabym bardzo długo jeszcze wymieniać.